Witam na kanale Franko Kurczak Games. Widzowie, robimy pierwszy raz takie coś na naszym kanale, czyli robimy takie coś, jakby film jeden z kilku lub kilkunastu odcinków. Dzisiaj będziemy ogólnie, no po prostu chodzi o to, że ta seria polega na tym, życie nasze. Tylko, uwaga, ostrzeżenie. Nie bierzcie go na poważnie i nie róbcie tego w prawdziwym życiu. Po pierwsze, będziemy się tu przestawiać na początku, więc trochę wam zaspoileruję. Nie, to nie jest wszystko to jest wszystko nieprawdziwe. Czy jak powiem na przykład, że mam 23 lata, nie mam tyle lat w prawdziwym życiu. Wszystko jest ustawiane. Nie, znaczy nie ustawiane. Znaczy wszystko będzie na luzie, nie? Nie mamy jakby takie prawdziwych, tyle prawdziwych lat. No i sorki, jak na przykład podczas filmu będzie coś, albo w kilku częściach będzie na przykład ktoś, na przykład jak ten gościu będzie stał nam przed twarzą, no bo to jest, nie mam prywatnego serwera, znaczy nie stać nas na prywatny serwer, bo widzowie, bo nie zarabiam póki co, ale no nie jest dla mnie najważniejsze pieniądze, tylko najważniejsze są fani, więc no może przejdźmy do... A, i chodzi o to, że na przykład jak kończy się filmik, jedziemy po czas, na przykład, nie wiem, na przykład gdzieś idziemy, koniec filmu i od razu następny odcinek będzie tego samego miejsca i po prostu będzie druga część. Film będą trwał po 15 minut, więc no, życzę wam miłego oglądania. Dzisiaj będzie ogólnie występował w produkcie, a może na końcu będą napisy po prostu końcowe. Ja czy będę mówił. Papa, cześć i papa i cześć. Dzień dobry, mam na imię Paweł, mam 25 lat. Pracuję, mój zawód to jest śmieciarka. No i bardzo po prostu fascynuje mnie ta śmieciarka.
Dzień dobry, jestem Nubek. Do tego pracuję w lodziarni. Mam 14 lat.
No, co ty tak wcześnie? Jest godzina 5.
No i co mnie to?
No a nie, mamy... Jest trzecia, ja muszę się szykować do pracy, przecież pracuję na śmieciarce, zapomniałem o tym. A zawsze mama na piątą. Szybko. Do roboty trzeba śpieszyć. No dawaj, ruchy, ruchy, ruchy. To też masz chyba, na którą masz lodziarnię? Pracę?
10.
10, dobra. To ja muszę się szybko przygotować i lecę do tego, do pracy. Umyję zęby, czy wszystko zrobię. Dobra. Gotowy chyba jestem. Tego. Chyba tym gotowy, tak, no po prostu zrobiłem wczoraj o godzinie 23 wszystko. Dobra, biorę torebkę. No i lecę na śmieciarkę chyba.
Co to o 23?
Ale co o 23?
Musiałeś zasnąć?
Nie, o 23 musiałem robić sobie kolację, znaczy śniadanie, nie? Bo nie mogę teraz sobie robić, bo... Dobra, lecę do pracy, pa pa!
Czemu nie robisz tego wcześniej?
Pa!
Naura. Nie.
Po pracy. Godzina 15. Ej, co ty?
No co?
Nubek! Nubek!
Co jest?
Coś... Ej, posłuchaj, siema.
Siema. Co jest?
Jedziemy do domu, nie?
No.
Dobra, czekaj.
A co to było?
Nie wiem, jak coś mi chyba w radio coś mi poszwankowało. Coś mi w radiu poszwankowało. Pa, para, pa, pa, para, pa, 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 pa.
Tak jak zawsze muszę pobrudzić całą podłogę Frankowi.
Ej, co ty robisz?
No co, brudzę.
A po pierwsze nie mam na imię Franek, tylko Kacper. Bo nie.
Kurde, pomyliłem się.
Mam Kacper na imię. Nie?
Pomyliłem się.
Jak mam na imię?
<laughs> Przepraszamy, problemy techniczne.
Przepraszam, widzowie, <laughs> ale problem techniczny. Nie, czekaj, widzowie!
Napiszcie w komentarzu, jak Franek miał na imię.
Widzowie, serio nie wiem, jak mam na imię. Dobra, ustalmy? Mam na imię Janek. Mam na imię Janek, mam 25 lat.
To pewnie szybciej zapomnę.
Teraz sobie zapiszę to, że mam na imię Janek. I zaraz wracamy oczywiście do gry, bo roli. Ciężko mam się tu skupić?
Jezu, to już 5 minut?
No, filmik bardzo trudny.
Jeszcze 10 minut i koniec tego filmiku i będzie następny.
No ale nie wiem, czy zrobić tą pierwszą wersję na 10-minutową, bo...
Przepraszamy, ale te problemy techniczne.
No oczywiście, no...
Rób cięcie, Jezu!
No po co?
Cięcie natychmiast! Ja.
Dobra, mam na imię Jarek i mam 25 lat.
Ja usłyszałem Janek.
Dziękuję. I pracuję w śmieciarce, jak mówię. Dobra, wracamy do rzeczywistości. Już się nie odzywamy. Dobra, czekaj. Nubek. Nubek. Nubek, i co tam po pracy miałeś? I jak u ciebie jakby minął ten... Jak u ciebie minął ten dzień?
Przecież nie mogę mówić, więc piszę.
Możesz skupić tą rolę? Sorki, widzowie, jeszcze bardzo. Marcel, skup się rolę, mów po prostu.
Przecież ostatnio jak graliśmy, przecież dałeś mi kole w Brookhaven.
Masz mówić, okej? Zrozumiałeś? Masz mówić. Przejdziemy do... Jakby... Będę najwyżej cięcie jakieś. Więc co?
Nadal leci. Helikopter, helikopter.
Dobra, i jak tam ci po pracy?
Dobrze.
No i dobrze. Puszczam jakieś wiadomości. W ogóle jutro mam sobotę, fajnie. Więc no. Ale fajnie.
Zobacz na mnie.
Co chcesz, Nubek?
No, spójrz. Jak siedzę, jak ty siedzisz.
A ja lubię po prostu tak siedzieć sobie. Bardzo kocham tak siedzieć. Po prostu jest to moja ulubiona poza do siedzenia. Rozumiecie? Rozumiesz?
Mhm.
Nubek. No dobra, to już jest, po prostu powoli się zbliża godzina 19. No to będziemy powoli spać, nie?
19?
No jest godzina dosłownie 18, czyli około 16. No 16.
A jakoś ty powiedziałeś ostatnio, że zrobiłeś sobie obiad do pracy o ten.
No to jest, no bo to nie moja...
O 23, a teraz co? Dzisiaj jest środa, a ty?
Nie, dzisiaj jest niedziela.
Jutro.
Zobacz na telefon.
No dzisiaj niedziela, jutro poniedziałek. To jutro.
Aha, a faktycznie dzisiaj jest... Aha.
A przecież ty pracujesz w śmieciarce, śmieciarka zawsze ten pracuje.
Aha, faktycznie niedziela dzisiaj. Nie, śmieciarka akurat jest tak, że w soboty czasami pracuje, jest super płatna sobota. A w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek pracujesz od 5 do 13. A dzisiaj musiałem trochę zostać dłużej, bo odwaliłem coś w pracy dobrego.
A co?
A to jutro pogadamy, dobra?
Ok.
O.
A ja się bawię.
No to się baw. Kurde, no ej, bez kitu, jak szybko mija ten czas. Jest godzina już prawie 20. No. No, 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 no. No nieźle, nie? Chodź już do spania. Idziesz? Idziesz? Ej!
Poczekaj chwilę jeszcze, idź już do pokoju spać.
No dobra. Mhm. O matko boska!